Alleluja!
Alleluja!
Wielbi dusza moja Pana.
Alleluja!
I raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Bo wejrzał Pan na uniżenie swojej służebnicy.
Alleluja!
Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a imię Jego jest święte.
Alleluja!
Jego zaś miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Pan okazał moc swego ramienia.
Alleluja!
Rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Alleluja!
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Ujął się Pan za swoim sługą Izraelem.
Alleluja!
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja!
Alleluja!
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Alleluja!
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Alleluja! Alleluja!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Chrystusowa, Maryjo, Matko Ludomska, już od dawna z tego obrazu na nas spoglądasz. Cicha i skromna, choć w szacie utkanej ze srebra, zapraszasz do siebie tych, którzy Tobie ufają i oczekują pomocy. Przyjmij, dobra Pani, nasz hołd uwielbienia, który Ci składamy jako Matce naszego Pana. Pragniemy Cię sławić, jak sławił Cię Archanioł Gabriel i jak Cię sławi Kościół przez wieki. Przychodzimy do Ciebie z ufnością, wierząc w Twoje przemożne orędownictwo u Boga. Przynosimy Ci nasz trud codzienny, nasze radości i nasze nędze. Wstawiaj się za nami do Boga, bo trzeba nam światła i mocy, bo potrzebne nam jest miłosierdzie, gdy słabniemy i upadamy, bo potrzebna nam jest łaska, aby żyć według Bożych przykazań. Bądź nam pocieszycielką i wspomożeniem. W Twoje matczyne ręce oddajemy dzieci i młodzież, małżeństwa i rodziny, cierpiących, a zwłaszcza tych, którzy już kończą swoją ziemską drogę. Matko, przyjmij, Matko, nie opuszczaj, Matko, prowadź nas do nieba. Amen.
Matko Boża Ludomska, błagamy Cię, byś wyprosiła nam wszystkim łaskę szybkiego wygaśnięcia epidemii. Prosimy Cię o wsparcie dla wysiłków tych wszystkich, którzy troszczą się o nasze bezpieczeństwo. Wyproś łaskę zdrowia dla zarażonych, niebo dla zmarłych z powodu epidemii. Matko Boża, w związku z Dniem Matki błagamy Cię o potrzebne łaski dla wszystkich naszych matek żyjącym. Wyproś łaskę zdrowia, potrzebne Boże błogosławieństwo, Bożą opiekę, a niebo wyproś dla zmarłych naszych matek. Matko Najświętsza, błagamy Cię w tych dniach o wyproszenie nam łaski dobrych urodzajów. Prosimy, byś czuwała nad pracą rolników, ogrodników, sadowników. Błagamy Cię, byś wyprosiła odpowiednią pogodę, która tak bardzo jest potrzebna dla wszystkich, którzy na roli pracują.
Matko Najświętsza, proszę o błogosławieństwo dla Marcela i Jakuba. Przystąpili oni w minioną niedzielę po raz pierwszy do stołu pańskiego. Niech cieszą się Twoją opieką, Twoim wstawiennictwem. Doprowadź ich do wielkiej przyjaźni z Panem Jezusem. Proszę Cię, Maryjo, byś wyprosiła potrzebne łaski wszystkim dzieciom, które przygotowują się do pierwszej Komunii Świętej. Matko Boża Ludomska, błagam Cię, byś wyprosiła u swego Syna łaskę zdrowia dla Genowefy, dla Antosia, dla Piotra, dla wszystkich chorych. Matko Najświętsza, proszę Cię o potrzebne łaski dla brzemiennej Marty i jej dzieciątka. Opiekuj się wszystkimi brzemiennymi matkami i ich dziećmi. Matko Najświętsza, zbliżają się matury. Błagam Cię, byś wyprosiła dary Ducha Świętego dla wszystkich maturzystów. Matko Boża Ludomska, wyproś wszystkim parafianom ludomskim potrzebne łaski, łaskę zdrowia, łaskę pokoju w sercu, tego wszystkiego, co jest im potrzebne, by żyli dobrze i pobożnie. W chwili ciszy przedstawmy Panu Jezusowi za przyczyną Matki Bożej Ludomskiej nasze najbardziej osobiste dziękczynienia i błagania.
A teraz, o Maryjo, przyjmij wspólne dziękczynienia nasze. Za uzdrowionych z choroby dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za pocieszonych w strapieniu dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za ocalonych z rozpaczy dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za wyzwolonych z mocy grzechu dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za wysłuchanych w błaganiu dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za litość nam okazaną dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za miłość Twą macierzyńską dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za dobroć Twą niezrównaną dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska.
O Maryjo, usłysz nasze wspólne błagania. Za chorych, abyś ich uzdrowiła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za strapionych, abyś ich pocieszyła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za płaczących, abyś im łzy otarła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. O Maryjo, Pani Ludomska, Ty jesteś prawdziwie Matką Bożą i Matką naszą. Tyś pośredniczką naszą przed Bogiem, Tyś szafarką łask wszelkich. Jezus, Syn Twój, niczego Ci nie odmówi. O Matko Boża, jesteś tak potężna i dobra. Z wielką ufnością spieszymy do Ciebie, przedstawiając Ci nasze potrzeby, a Ty racz im łaskawie zaradzić. We wszystkich potrzebach i niebezpieczeństwach dusz naszych wspieraj nas, Pani Ludomska. Byśmy zawsze w łasce Bożej trwali, wspieraj nas, Pani Ludomska. Byśmy ustawicznie wolę Bożą pełnili, wspieraj nas, Pani Ludomska. Byśmy nie zeszli z drogi zbawienia, wspieraj nas, Pani Ludomska. Byśmy się zawsze grzechu wystrzegali, wspieraj nas, Pani Ludomska. W chwilach gwałtownych pokus wspieraj nas, Pani Ludomska. Wśród okazji do złego wspieraj nas, Pani Ludomska. Przy napaściach złego ducha wspieraj nas, Pani Ludomska. Na drodze doskonałości i cnoty wspieraj nas, Pani Ludomska. W wiernej i gorliwej służbie Bożej wspieraj nas, Pani Ludomska. W zachowaniu czystości według stanu wspieraj nas, Pani Ludomska. W modlitwie wytrwałej wspieraj nas, Pani Ludomska. W zdobywaniu pokory i cichości wspieraj nas, Pani Ludomska.
W miłowaniu Boga i bliźniego wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy się zawsze dobrze spowiadali. Wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy ciało pańskie godnie przyjmowali. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w doczesnych naszych potrzebach. Wspieraj nas, Pani Ludomska, na drogach doświadczeń i cierpień. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w smutkach i strapieniach żywota. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w dolegliwościach choroby. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w ubóstwie, biedzie i nędzy. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w dniach prześladowań. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w walce o wytrwałość do końca. Wspieraj nas, Pani Ludomska, w śmierci godzinie. Wspieraj nas, Pani Ludomska, u bram wieczności. Wspieraj nas, Pani Ludomska.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza,
módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów,
módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, halleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, halleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę Dziewicę Maryję osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.